Gry karciane, a dzisiaj was nauczę grać w Makao. Wiem, ostatnio za bardzo nie ma odcinków. Był odcinek z pana i stoła. Ale to chyba za mało. Y, y, Jokery odkładam, wiem, to są inne karty. Gdzieś mi się zagubił jeden król z tamtych kart. Y, no i dobrze. W Makao jest tak, że dwójka to jest plus dwa. Dwójka to jest plus dwa. Trójka to jest plus trzy. Czwórka to jest skip, czyli zatrzymanie na jedną kolejkę. Król to jest plus pięć, ale to chyba król jakiś orzech i jeszcze król chyba trefl. Ten król chyba jeszcze jakiś. Więc za bardzo nie wiem, bo jeden król daje do tyłu, a jeden do, do przodu. A zmiana, zmiana obrazku, czyli zmienia na przykład na byle as zmienia na obrazek na przykład, nie wiem, yy, orz, na trefla, nie wiem, na przykład trefla. A Jopek żąda liczby. No i dobrze, teraz zagram partyjkę sam z sobą. Rozdaje się chyba po siedem kart, bo ja gram często w Uno, a nie w Makao. Wiem, za bardzo nie widać na kamerze, bo nie mam takiej dobrej, ale właśnie kupiłem sobie już dawno, ale nie używałem jeszcze. Ile jest tu? Jedna karta na środek. Na przykład ten ja zacznę i patrzę. Mogę siódemkę oczywiście. Siódemkę i yy, trefl. Chyba że mam tego. Asa, nie asa, tylko ten. Czy mam, czy mam, czy mam jopkę? Nie jopka, tylko, no, tak, jopka. No i dobrze. Y, Tu akurat wybiera, bo tu mam, dostałem trzy trefle. No i na przykład daję trefla czwórkę. Czwórkę. Znaczy mój brat mówi czwórkę i... <laughs> Teraz drugi. Ja patrzę, że jest ten i mam asa. Więc mogę na przykład zmienić na to, ale jeszcze daję piątkę trefl. Ten ja na przykład daję dwójkę. No bo tak. Po prostu. A ten ja trójkę. Ten ja za to, to oczywiście też daję szóstkę. A ten ja już inaczej robi, bo daje zmianę koloru na serce, czy zmianę obrazku już daje. Mówię. Dama nic nie robi, od razu mówię. Ten ja. Zatem żądam karty. Żądam na przykład siódemki. No i ten, jak nie ma tu siódemki, bo akurat nie ma, to musi dobrać. No, może też od razu potasować i dobrać. I nie ma, więc teraz znowu tego, moje, tego ja. Ruch siedem normalnie. A to chyba nie jest, od razu mówię, yy, plus pięć, więc to, to od razu nie będzie plus pięć, tylko nic po prostu. No, ja miałem siódemkę. On nie. On kładzie damę. Ja kładę na przykład dziewiątkę. Chyba nic się nie mówi, bo za bardzo nie pamiętam, ale chyba nic się nie mówi, jak ma się jedną kartę. Ten daje dwie dziesiątki. A ten już ma problem, bo ma tylko ten, więc dobiera kartę z tej talii, co pozostałe karty. I ma asa, czyli może zmienić. Ten też nie ma, jak widać. Bierze ty i też ma asa. I zmienia na serce. Nic nie mówi. A ten ma też i ten wygrał, bo też ma serce i wygrał. I to by było na koniec z Moka- Makao. Niedługo też będzie odcinek z na przykład świnki. Z jeszcze tysiąca, może cygana. No i zachęcam do subskrybowania, lajkowania. I to by było na koniec.